Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat łożysk. Łożysk różnych firm. Dokładnie mi chodzi o jakość, może nie tyle wykonania, co powiedzmy o smarowanie, ilość smaru w tych łożyskach. Firma znana, pospolita, nie będziemy mówić jaka. To jest kółko, rolka prowadząca paska wielorowkowego. Honda C R V, akurat czwóreczka. Mam też trójeczkę. W tym samym czasie było zmieniane, kupione były takie same, znaczy podobne, bo wiadomo, w trójce jest inna, w czwórce jest inna, ale tej samej firmy były kupione prowadnice. Nie wiem, może to mój błąd jest, że zrobiłem w ten sposób, że najpierw zmieniłem w czwórce, czyli oto założyłem rolkę prowadzącą, nie sprawdzając tutaj, nie zdejmowałem tej obudowy, tego łożyska, gdzie pod spodem są kulki i jest smar, nie sprawdzałem tego smaru. A w trójce, jak kupiłem za paręnaście dni, zakładałem, zdjąłem tą budowę, okazało się, że jest bardzo mało smaru, bardzo mało smaru, symbolicznie dosłownie włożone. Więc tego smaru troszeczkę gdzieś tam nakładłem. W odpowiedniej tam ilości po, po prostu, bo też jest gdzieś tam, yy, czytałem, że między tymi kulkami, który się znajduje luz, to powinno być dwadzieścia do trzydziestu procent smaru nałożonego, bo jeżeli jest za dużo tego smaru nałożonego, to też yy, wbrew odwrotnie do zamierzonego celu to łożysko będzie się grzało, bo będzie duże opory toczenia miało i też może szybko paść. No ale po prostu jest yy, w tamtym, w trójce nałożony smar przeze mnie, zamknięte to z powrotem, zabezpieczenie i jest zrobione trzydzieści tysięcy kilometrów. Chodzi, nic się nie dzieje, jest idealnie. Specjalnie zdejmowałem pasek teraz, bo to, co mi padło, to właśnie po piętnastu tysiącach kilometrów. Po zdjęciu tego, już teraz y, nie było w ogóle smaru. Smar to był tylko gdzieniegdzie symbolicznie na tym pierścieniu. Kulki były, świeciły się. Prowadnica była tak samo świecąca cała. Rzężało, zgrzytało, na palcu było czuć przeskakiwanie tych kulek, czyli tak jakby kulki zrobiły się już, <laughs> mówiąc kolokwialnie, kwadratowe. Już nie dało się tego łożyska uratować, bo można było jeszcze je umyć, wyczyścić, smaru nałożyć i powiedzmy jeszcze dalej śmigać. Nie było smaru w porównaniu z trójką, gdzie ten smar też była symboliczna ilość, nałożyłem i chodzi trzydzieści tysięcy kilometrów i może to właśnie było sukcesem tego, że to nadal chodzi, a tutaj nie sprawdzałem, założyłem piętnaście tysięcy, przyszły mrozy, wilgoć, siadło wszystko. Wszystko siadło.
Teraz y, inna firma jeszcze. Łożysko, które wychodziło dwadzieścia tysięcy kilometrów, jest zdjęte. Chcę pokazać, ile w środku jest tego smaru. Tak samo, nie było sprawdzane, było założone. Z drugiej strony jest prowadnica, także tego nie widać. Z tej strony, no nie wiem, czy to będzie to dokładnie widać, w każdym razie tego smaru też nie ma. Jest po prostu, są kulki, plastik ten prowadnica co jest i tego smaru praktycznie nie ma. I to samo jest w tym łożysku, co było w tym łożysku, gdzie zdjąłem. I jeszcze, żeby ten tydzień czasu przejeździć, zanim wymieniłem na nowe, to był pyłek. Pyłek drobny był już taki, gdzie widać było, że kulki bezpośrednio pracowały na sucho po bieżni. I już były tak wyrobione, że się robił pył z nich. To się wszystko się wycierało i się mieliło. Dru- kupiłem teraz, już nie kupowałem tej samej firmy, którą miałem, tylko kupiłem inną firmę. Gates. Piszę Made in Canada. W każdym razie jest napisane to samo na opakowaniu. To samo jest napisane na obudowie i to samo jest napisane na łożysku. Czyli można powiedzieć, że jest oryginał. Plus jest taki jeszcze w Gatesie, że cena tego drugiego, nowego jest sto czterdzieści do stu siedemdziesięciu złotych. Gatesa kupiłem za siedemdziesiąt złotych. I plus jest taki, że ta obudowa tutaj jest jakiś plastik. To jest jakiś plastik, łożysko jest zalane w plastiku, nic się nie da zrobić. Łożysko pada, wyrzucamy całość, kupujemy drugie. W Gatesie to jest metalowe. Obudowa jest metalowa. Nie jakiś duraluminium czy aluminium czy coś takiego, bo brałem magnes i magnesem przykładałem z każdej strony i z przodu i z tyłu. Wszędzie magnes mocno przylega, czyli jest budowa metalowa. Czyli to jest plus taki, że jak mi padnie teraz, zdejmowałem oczywiście też <laughs> pierścień zabezpieczający, żeby sprawdzić, ile jest smaru. Smar jest jakiś biały, ale jest napchane dużo. Z tamtej strony to jest prowadnica, z tej strony to są kulki, to jest smaru nawalone dużo. Także nic już nie trzeba było dokładać. W tym Gatesie. Plus do tego metalowa budowa. Mam prasę, jak coś siądzie, wyciskam łożysko i zakładam łożysko drugie, kupuję, które, na których w sumie rzeczy bazuję do tej pory, jak jeżdżę, jak wymieniałem. Pierwsza wymiana, która była napinacza paska, to wymieniłem łożysko, bo jest metalowa budowa. To była Koyo. Łożyska oryginalne w Hondzie są Koyo. To jest też jakieś inne, nie, innej firmy.
Po dwudziestu tysiącach nie, nie ma smaru. Nawet tutaj, który jest ten pierścień zdjęty, na tym pierścieniu też nie widać, żeby jakiś tam był smar większy. Natomiast łożysko Koyo, proszę bardzo. Łożysko Koyo to jest łożysko po przebiegu stu tysięcy kilometrów. Widać między kulkami w tej prowadnicy smar. Dużo smaru. Z tej strony jest tyle smaru. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Tu jest prowadnica. Nawet nie widać prowadnicy, tylko jest sam smar. Z tej strony, gdzie są kulki, też jest smar. Dosyć dużo tego smaru nałożone jest. W obudowie jednej widać smar po bokach. To jest łożysko Koyo. W obudowie drugiej jest bardzo dużo smaru. Proszę bardzo, Koyo. Koyo. Jeżdżę, właśnie kupuję w sklepie łożyska. Jak jest możliwość, wymieniam na łożyska Koyo, oryginalne, tak jak powinny być w Hondzie. Nie mam problemu z napinaczem, bo jest łożysko Koyo do tej pory, a już jest troszeczkę kilometrów zrobione. Te łożysko akurat, które było wymieniane, jest po stu tysiącach kilometrów wymienione. Pierwszy raz. To jest oryginalne jeszcze łożysko, gdzie sto tysięcy kilometrów wychodziło. Nie pamiętam, czy one było w kółku napinacza, czy one było w kółku prowadzącym. W każdym razie była pierwsza wymiana sto tysięcy kilometrów i chciałem zobaczyć, jak to wygląda. No one już zaczęły po prostu te łożyska huczeć. Huczeć, trzeba było wymienić i tak samo pozakładałem Koyo. Ale kupiłem, bo się nie dało, oczywiście, lepsze, jakieś bardziej firmy znanej, żeby też pochodziło tak jak te Koyo. Niestety nie nałożyłem smaru do tego, piętnaście tysięcy kilometrów padło. Czyli nie wiem, czy to jest po prostu firm niektórych celowa robota, że jest firma znana, nie tania i przez to, że się nie smaruje dokładnie, nie ma jakiejś dużej ilości smaru nałożonego i to wszystko ma paść, czy to jest po prostu dla mnie tak się trafiło jakaś wada fabryczna, powiedzmy, tego łożyska. Tylko mówię, w trójce to samo wymieniałem, sprawdzałem, smaru było mało, dołożyłem, trzydzieści tysięcy zrobione, nic się nie dzieje. Tutaj nie sprawdzałem, założyłem, piętnaście tysięcy padło po rozebraniu, kupa pyłu, gdzie już kulki chodziły na sucho po bieżni, wszystko było Zjeżdżone, na palcu czuło się, że już przeskakują te kulki, czyli już one nie były okrągłe, tylko się robiły już kwadratowe. Także taka to jest właśnie sytuacja. Natomiast te zobaczymy, jak pochodzi. Jak nie pochodzi dosyć długo, to jest plus, że jest metalowa budowa. Prasa, wyciśniemy, kupimy łożysko Koyo, gdzie po prostu nawet jak kupowałem teraz te łożyska, wymieniałem, też zdejmowałem obudowę, żeby sprawdzić, ile jest smaru, czy nie trzeba było dołożyć. Jest smaru do oporu. Tak jak w tym starym, po stu tysiącach kilometrów, widać, że ten smar jest, to tam jest tyle tego smaru, że nie widać po prostu tych kulek. Tak samo w tym Gatesie kupiłem. Zdjąłem tą pierwszą obudowę, to tyle też było naokoło smaru nałożone, że nie było widać kulek. Natomiast w tych, tak jak w tym widać, tutaj nie widać smaru, tylko widać kulki. I bardzo dobrze widać środek cały. Smaru nie ma. To samo było w tym łożysku po rozebraniu. Nie było smaru, tylko były same kulki. I ta prowadnica w środku plastikowa. Zatrzyma kulki. Tak samo jak tutaj. Także niektóre firmy markowe, nie wiem, czy przestały iść na jakość, idą teraz na ilość, ale są firmy, które jeszcze naprawdę Koyo robi super rzeczy. Także takie moje spostrzeżenie jest. Mówiąc krótko, kolokwialnie, proponuję, jak zaoszczędzić sobie każdy chce jakiegoś tam wydatku, sprawdzać, ile jest smaru, dokładać. Nie tak, żeby aż wychodziło z drugiej strony, tylko lekko. Można na palca nałożyć, naokoło przejechać, żeby ten smar był. Tak zrobiłem w tamtym łożysku. Może to wydłuży życie. Są niektórzy też tacy, którzy wiem, że robią w ten sposób, że co dwadzieścia trzydzieści tysięcy wyjmują takie łożysko, powiedzmy, prowadzące, czy z napinacza, rozbierają, myją, patrzą, sprawdzają, wszystko jest ok, nakładają nowy smar i następne trzydzieści tysięcy to śmiga. No myślę, że takie łożysko to sześćdziesiąt to powinno spokojnie pośmigać, jak yy, od nowości chodziły Koyo łożyska po sto tysięcy. sto tysięcy. Także mówiąc krótko, kto smaruje, ten jedzie. Pozdrawiam wszystkich, życzę dużo zdrowia.